Witajcie, kolejna maszyna. Tym razem naprawdę super ciągnik. Fendt 211 Vario TMS. 2011 rok. Jak tym się fajnie jeździ, jakie to jest zwrotne, zgrabne. Niesamowity traktor, naprawdę. 211 Vario w tej fajnej masce ładnej. Z turem QUICKE Q26. Tym się jeździ jak mini ładowarką, dosłownie. 100 koni moc nominalna, 115 maksymalna. Continentale przód i tył. 446 524 przód, 546 534 tył. Rewelacyjna maszynka to jest. Zaczep hitch hydrauliczny, szyna do górnego. Oczywiście miękka kabina. 4 pary wyjść. Hamulce hydrauliczne. Rewelacyjny ciągnik. Ładowacz. Wyjścia hydrauliczne tu z boku także ma. Ładowacz Quick z hydraulicznym blokowaniem sprzętu na euroramce. Niesamowity ciągnik, jak tym się jeździ, wam powiem, rewelacja. Trochę nim tu pojeździłem. Zobaczcie, to ma 6716 motogodzin w tej chwili, ten traktorek. Tu jest radyjko, a tu jest szyberdach jeszcze do obserwacji ładowacza. Idealny fotel pasażera. To jest skrzynia Vario. Dzisiaj już takiego jednego prezentowałem wam na tej małej dźwigience. Ale jak tym się fajnie jeździ, jakie to jest zwrotne, zwinne. Naprawdę, kto nie jeździł, to polecam. Zobaczcie, jaki tu jest dobry widok do przodu na ten ładowacz. Jakie to wszystko jest takie zwinne, zwarte. Jest mały ciągniczek, 115 koni. Wiem, że jak go-kartem się tym jeździ. Niesamowita maszynka. Jest naprawdę mało ich, tych ciągników, bo są drogie, nie ma co ukrywać. Zajebisty ciągniczek. Jak tym się fajnie jeździ. Polecam. Traktor dostępny od ręki u nas. Ten, jak i dużo, dużo innych Fendtów. Zobaczcie, jak tym się śmiga fajne. Super maszyna. Pozdrawiam, zapraszam na plac i do testowania. Do usłyszenia.